Cześć wszystkim, witamy na locie finałowym z miejscowości Nowa Sól dwudziestego szóstego ósmego Wspólnego Gołębnika Małopolska. Możecie zobaczyć sobie kabinkę, tutaj stoimy. Jest e, troszeczkę start opóźniony ze względu na mgłę, ale mgła już zeszła, także teraz mm, rozpoczniemy sprawdzanie plomb, czy się zgadza. Tu mamy dwie plomby zaplombowane. Jedna plomba o numerze takim trzysta szesnaście końcówka. Tu patrzymy, jest trzysta szesnaście. Dobra, proszę tam odciąć, odcinamy to. Ja patrzę już od razu na drugą. Tu jest trzysta dziewiętnaście. trzysta dziewiętnaście końcówka, dobra. I na lot poszło gołębi dziewięćset dziewiętnaście. No tak się, no jest dosyć fajna pogoda, tylko ta mgła tu trochę przeszkodziła im z wypuszczeniem rano, ale już jest dosyć fajnie się zrobiło. Słońce zaczyna przebijać, także szykujemy się na start. Wystartujemy dziesiąta piętnaście. Niech walczą, tak? I niech walczą gołębie. Także jeszcze minutka i zaraz startujemy. Ja się trochę odsunę, bo to na pewno będzie dosyć mocno. A, co jeszcze Wam powiem? No gołębie były pojone, bo tutaj stała kabina. Konwojent mówił, że po trasie były gdzieś karmione na Orlenie, tam gdzie było jasno. Także według mnie są dobrze przygotowane do lotu. No co prawda czterysta sześćdziesiąt kilometrów to jest kawałek. Myślę, że sobie poradzą. I co? Startujemy. Mhm. A druga strona zaraz pójdzie.